Moi drodzy, czekamy w kolejce. Czekamy, aż serwer otworzą na beta testy. Mam nadzieję, że się... Znaczy nie, jeżeli to oglądacie, to już się dostaliśmy, niż były. I dostałam się, ale mamy 2 minuty do otwarcia serwera na beta testy. Więc ciekawie. Zobaczymy. Kochani, jesteśmy na serwerze. Podejrzewam, nie przejdziemy, czy przejdziemy? Nie, musimy wziąć. Ja widzę, dużo osób stoi w miejscu. Farmy. Warp zablokowany. Musisz odblokować warp. Wow. Mapa, tak, mapa miasta niestety u mnie nie pokazuje się nic. Na razie nic nie wiemy, co mamy robić. Wow, oni to zrobili trochę podobnie do poprzedniego sezonu, to drzewko. Ale teraz, czyli wygląda, jakby ten sezon nie trwał dłużej niż zima. Magiczny O, tak, to jest najlepsza rzecz. Fryta, czy ty nie to samo nie robiłeś na naszym serwerze? O, ale to nie jest przestrzeń do chodzenia na dole. To jest jakby... To ma symulować lustro, widzę. Nieźle nawet mi to wyszło, widzę. Chciałabym kiedyś takie coś ładnego zbudować. Umieć zbudować. Okej, wypił za dużo soczków. Był tak, że umarł. Myślał, że może pod wodą. Mniam, nieźle obliczył deltę. Rip wklej. Majster budował za dużo, zrobił. Spadł z rusztowania podczas budowy. Razem poświęcił się dla ludzkości. Alki systemu się sprzegrzał. Aleksander umarła, szukając wyjścia z kanałów. Umarł z samotności. Kamcio zbyt szybko pisał. Ale szczerze, informatycy tak mają. Że szybko, bardzo szybko piszą. Wiesio zginął na budowie dróg. Bezimienny, a o nim już tylko krążą legendy, a imion jego wiele. Aha.
No były i nie ma nic dodać, nic ująć. Przekopywał melony. Tylko umarła, bo skończyła się jej psycha. Zalane monsterki mostu. Developer 2K. Spróbujmy, czy mogę się teleportować. O! Pójdźmy na survival, bo też jestem tego ciekawa, tylko najpierw bym sobie zrobiła coś może. Oho. I czy jest tu coś takiego jak... O, jest. Jest teleport. Dobra. Póki co będziemy siedzieć, czekać, aż się odlaguje, aż będzie można coś zrobić. Na moment obecny moje odczucia są takie, że jestem rozczarowana względem działek, ponieważ są na bezludnych wyspach, czyli tak naprawdę każdy ma osobną działkę. Jest to rozwiązanie względem kaktusiarek, które powstały w poprzednim sezonie, bo nie da się już zrobić kaktusiarki. Jest pytanie, czy będą wyrzucać z powrotem do centrum, jakby do miasta, jeżeli będzie się stało AFK. To jest też pytanie. Kolejna rzecz, Survival. No na razie jest jeden. To jest mało, jeżeli chodzi o ten serwer, bo jestem jednej rzeczy ciekawa, czy te bezludne wyspy jako działki to oznacza, że w okolicy nie ma ani jednej takiej działki, czy jakby jesteśmy sami na takim serwerze, czy znaczy serwerze, na takiej jakby świecie? Mi się podobało w zeszłym sezonie to, że można było się przejść po wszystkich działkach, znaczy popatrzeć, kto jaki ma pomysł na własną wizję tej działki i się zainspirować. O! Owca razy 4! To co sam 4 wełny. Ej! Czyli mają plugin na stakowanie. Moi drodzy, idę już długo, jakieś przynajmniej 5 minut, taką dróżką. Wcześniej szłam z dirtu. No, nie wiem, czy ona w ogóle gdziekolwiek prowadzi. Szczerze powiedziawszy, już mi się nudzi ta droga i strasznie wolno się idzie.
I nie wiem, czy szczerze iść nią, czy nie, czy dać sobie spokój. O, do czegoś doszłam w końcu. Wioska elfów. Tylko... No niestety, ale mam jedno ale, jedno... Wow. Wow. Trochę mnie zatkało. Tamta wyspa z pierwszego sezonu była o tyle dobra, że tam było w miarę wszystko szybko i ładnie. Nie trzeba było iść 10 minut, żeby dostać się do jakiejś tam części. Tu niestety idziesz, idziesz, idziesz i dalej nic nie widzisz. Co jest trochę minusem tego. O, a tu co? Tu była jakaś droga do tego? Kryjówka piratów. Wow. To nieźle. Ja przyszłam z jakiejś innej dziwnej strony. Handlarz? Aha, każdy handlarz ma to samo. No cóż mam wam powiedzieć, no ja z kotletem w ręku muszę się z wami pożegnać. Ja pewnie jeszcze tu posiedzę, nie wiem, poawkuję. Ja wam dziękuję za ten odcinek, zapraszam was do subskrypcji, dzwoneczka, łapeczki i komentarzy. Więc dziękuję wam. Pa, pa!